Dobra, powinienem ukraść tego killa. Kula sobie ukradnę. <laughs> Przydałby mi się. Skapi. Dobrze, że ten pierwszy Drake jest taki sobie. Powiem tak, no. Pytanie, kurczaki, czy Jax będzie useful w tej grze? No ma dużo dyndek, ja też mam dużo dyndek, tak? No ale jak się poogarniamy, to to jeszcze jest wszystko do ugrania. Nie ma tragedii. Oni są full AD teamem, mamy Malphite'a, mamy kurwa Alistara. Mamy Jaxa, który jest dobry na full AD teamy. Mamy naprawdę dobry team comp na ich team. Przeciągniemy tę grę do 30 którejś minuty i to będzie się sama wygra giera. Oni muszą ją szybko skończyć. Są w stanie, na pewno. Kurwa mać. No i dupa. A pierdolę. Ja whatever. No tutaj padam, nic nie zrobię. Niepotrzebny flash.